Jesteśmy w budynku.
Jesteśmy w budynku Senatu razem z panią Brycką.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezwykle miło, że widzę tutaj tyle znajomych twarzy, bo właściwie mm, zgromadziły się tutaj wszystkie osoby, które reprezentują y, no, już coraz bardziej rozrastający się zespół realizujący projekt. O tym nie można zapomnieć. No i tak powiem szczerze, że dzisiaj jak tutaj szłam, to tak pomyślałam sobie, że ten czas jest nieubłagany i my powoli z tym projektem też do historii <laughs> przechodzimy trochę. I przypomniałam sobie, kiedy już pięć lat temu właśnie pani Hanna Nowakowska i pani Elżbieta Sęczykowska przyszły z taką propozycją, żeby zorganizować jakieś spotkanie dla młodzieży, w którym młodzież będzie miała okazję posłuchać wspomnień byłych więźniarek obozu w Ravensbrück, bo w Polsce niewiele osób o tym obozie słyszało. I przypomniałam sobie właśnie o książce, którą czytałam jako młoda osoba, yy, która na mnie wywarła bardzo duże wrażenie, że po kilkunastu czy kilku, nawet dziesięciu latach przypominałam sobie, cały czas miałam w głowie obrazy, zdjęcia z tej książki i to były właśnie wspomnienia jednej z Ravensbrückanek i pomyślałam, a ja pamiętam, ja wiem, nawet jeżeli więcej osób nie wie, to ja wiem i czuję, że jest to temat bardzo ważny i potrzebny, żeby o tym powiedzieć, tak? Żeby o tym właśnie nie zapomnieć gdzieś. I pomyślałam też, że kiedy organizowano, jak, jak ja chodziłam do szkoły, takie spotkania, takie prawdziwe spędy, jak ja to nazywam, gdzie młodzież miała okazję spotkać się z kombatantami, że to wszystko jakoś tak spływa po młodzieży, nie bardzo jest interesujące.
Drodzy senatorowie, nazywam się Wiktoria Rybkowska, mam czternaście lat, reprezentuję Gimnazjum imienia Edwarda Hrabiego Krasińskiego w Radziejowicach. Do udziału w projekcie...
Przepraszamy bardzo, ale tutaj nic nie słychać.
No właśnie, nie może.
Prosimy o zorganizowanie głosu.
Najbliżej to urządzenie, wiesz, przyciągnie do siebie.
Drodzy senatorowie, nazywam się Wiktoria Rybkowska, mam czternaście lat, reprezentuję Gimnazjum imienia Edwarda Hrabiego Krasińskiego w Radziejowicach. Do udziału w projekcie zachęciły mnie pozytywne relacje kolegów i koleżanek, które brały udział w tym projekcie edukacyjnym. O tym nie można zapomnieć spotkania z kobietami, które przeszły piekło obozów i łagrów oraz moje zainteresowanie historią. Niestety, podstawa programowa nauczania historii na trzecim etapie edukacyjnym nie obejmuje wiedzy z zakresu drugiej wojny światowej. Zachodzi tu konieczność poznania historii z książek oraz relacji ludzi, którzy przeżyli wojnę i mają osobiste doświadczenia związane z władzą totalitarną. Przeglądając ostatnio katalog wystawy zatytułowany siedemdziesiąta rocznica wywózki mieszkańców Tykocina do obozów koncentracyjnych Kamienne Świadectwo, napotkałam tam relację więźniów. Przytoczę słowa pani Stefanii Kamińskiej, która miała tyle lat, co ja teraz. Ten koszmar obozowego piekła ciągle tkwi w mojej świadomości, a wspomnienia są bardzo bolesne. Można zauważyć, że upływający czas nie uleczył serc tych ludzi. Mimo, mimo iż minęło siedemdziesiąt lat, ból tych ludzi pozostaje niezmienny. W świecie zagrodzonym drutami zostawili część swojego życia. Nasuwają się słowa Jana Pawła drugiego. Człowiek jest wielki, nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Sięgając w głąb historii, należy zauważyć, że zbiór powojennych książek poświęcony jest sprawom dzieci i młodzieży polskiej, którzy przeżyli drugą wojnę światową. Publikacje wstrząsające, tragiczne, często budzące grozę, grozę i przerażenie, ale równocześnie prawdziwe, ukazujące dramat i tragedię młodego pokolenia. Pamiętajmy, iż to dzieci zawsze od zarania dziejów stanowią największe bogactwo każdego narodu. Są jego nadzieją i przyszłością. Kolejny cytat Jana Pawła drugiego. Dzieci są nadzieją, która rozkwita wciąż na nowo, projektem, który nieustannie się urzeczy-, urzeczywistnia, przyszłością, która pozostaje zawsze otwarta. Zbrodnia, jakiej dopuścił się wobec dzieci hitleryzm, jest najczarniejszą plamą na sumieniu ludzkości. Faszyzm nie oszczędzał nikogo. Człowiek był obdarty z godności ludzkiej oraz wszelkich zasad moralnych. Hitler wyniszczył miliony ludzi. Stalin wykończył ich fizycznie przez pracę ponad siły. Z całym okrucieństwem i bezwzględnością kierował ostrze ludobójczych poczynań przede wszystkim na najmłodsze pokolenie Polaków.
Dzieci i młodzież dzieliły losy swoich rodziców, dziadków, znajomych i przyjaciół. Wraz z nimi ginęły, jak i również walczyły. W obliczu dzisiejszej sytuacji politycznej, jakże aktualne wydaje się wołanie: nigdy więcej wojny. Dlatego też tak ważne są wszystkie działania, których celem jest utrwalenie świadectw przeszłości. Tu wielki ukłon w stronę Instytutu Pamięci Narodowej oraz wszystkich instytucji rządowych i pozarządowych przyczyniających się do podejmowania zadań mających na celu przybliżenie młodzieży historii prawdziwej, niesfałszowanej przez polityczne czy międzynarodowe układy. Ogromny szacunek należy się przede wszystkim tym osobom, głównie paniom, które zgodziły się być świadkami historii, nie tej uogólniającej, podręcznikowej, ale chciały podzielić się wspomnieniami, często bardzo osobistymi, przykrymi, wywołującymi łzy lub chwilę głębokiej ciszy. Nie tylko u nich, ale i u młodzieży, która tych wspomnień wysłuchuje. Dla takiej młodej osoby jak ja, wychowanej w dobrobycie, przyzwyczajonej do korzystania z wszystkich dostępnych udogodnień, nie do wyobrażenia są sytuacje opisywane przez byłe więźniarki. Tak codzienne czynności jak mycie, jedzenie czy pójście do toalety stanowiło wyzwanie, mogące zakończyć się śmiercią. Poddawane pseudoeksperymentom medycznym, przemarznięte, głodne i brudne, zastraszały, yy, zastraszane potrafiły zachować godność i ludzkie uczucia. Teraz wracają do tych tragicznych dni, by nam młodym uświadomić, że wolna to, wojna to nie film, który oglądamy i w każdym momencie możemy wyłączyć. To nie przygody filmowych herosów, ale codzienna walka o przetrwanie. Zachowanie choć odrobiny człowieczeństwa, nadzieja odnajdywana w wierze w Boga i w drugiego człowieka. Tomy przeczytanych książek i obejrzanych filmów, nawet dokumentalnych, nie są w stanie oddać tej prawdy, która wynika z wypowiedzi kobiet, które przeżyły piekło Ravensbrück. Dla mnie istotą spotkań z byłymi więźniarkami jest to, że nieważne jest pochodzenie, wyznanie, poglądy polityczne czy narodowość. Ważna jest chęć życia w pokoju, tolerancja dla odmienności, szacunek dla drugiego człowieka i dla ludzkiego życia. Dlatego zakończę słowami świętego Mateusza skierowanymi do wszystkich tu zebranych. Wy jesteście solą dla ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda. Chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Dziękuję za uwagę.
Przykład, że robimy coś razem. Mówi się dużo, że Polacy nie umieją współpracować. To, co się dzieje w projekcie, zadaje kłam temu twierdzeniu. Współpracują instytucje rządowe, współpracują małe organizacje pozarządowe, współpracują pojedyncze osoby, które chcą coś robić właśnie z myślą o tym projekcie. To rok dwa tysiące trzeci. Spotkania te pierwsze miały taki charakter bardzo y, prywatny, kiedy czasami była to kawa, herbata, rozmowy. Tak się rodziła ta idea. Idea właśnie solidarności młodych osób ze starszymi osobami. Bo te działania mają, tak jak powiedziała słusznie pani Ania Klimowicz, nie tylko na celu przekazywanie historii, ale także wychowywanie młodego pokolenia. Tutaj jest właśnie spotkanie w siedzibie Rzecznika Praw Obywatelskich i wernisaż, pierwsza promocja publikacji, która została wydana w tamtym roku. Kolejne działania były pomyślane w ten sposób, żeby robić je w nowoczesnej formie. Co mam na myśli? To były na przykład działania, kiedy powstawała sztuka teatralna, gdzie panie i młodzież, to były międzypokoleniowe działania, stworzyły spektakl. Ten spektakl był pokazywany w Instytucie Teatralnym w Warszawie i to jest też przykład, w jaki sposób młodemu pokoleniu można przekazywać historyczną wiedzę. Była już wcześniej tutaj mowa o muralu. Ten mural powstał w ten sposób, że toczyły się najpierw rozmowy, czym jest mural, dlaczego warto go zrobić. To były rozmowy międzypokoleniowe, to nie było tak, że ten mural artystka, plastyczka namalowała bez wcześniejszych uzgodnień. Projekt międzypokoleniowy właśnie dotyczący tego muralu sfinansowało Biuro Edukacji Miasta Stołecznego Warszawy, więc myślę, że to też jest taki sygnał, że edukacja może być w różnych formach. I to o przeszłości. Także myślę, że dzisiaj jesteśmy w takim momencie, kiedy możemy się pochwalić tym, że tyle rzeczy się dzieje na terenie całego kraju, że umiemy współpracować ze sobą i że robimy to po prostu tak, że ta rodzina ravensbryczańska się rozrasta. Ona y, po prostu przyciąga kolejne osoby, które chcą coś robić.
Proszę Państwa, dołączam oczywiście słowo od siebie. Pragnę w imieniu Fundacji Mecenat Sztuki dwa słowa jeszcze powiedzieć, kończąc właściwie temat, który praktycznie Hania Nowakowska wyczerpała. Ja tylko chciałam jeszcze dodać o Dwa słowa na temat, na temat tego, do kogo właściwie ten projekt jest skierowany. No, pragniemy oczywiście zainteresować wszystkie osoby, które pragną jakoś rozwijać swoją świadomość obywatelsko-polityczną, instytuty naukowe, muzea. Oczywiście dalej pragniemy współpracować z młodzieżą i z nauczycielami. Naszym marzeniem byłoby, żeby zainteresować szeroko naturalnie media, bo dzięki nim w zasadzie możemy liczyć na to, że ten projekt zostanie odpowiednio nagłośniony. W każdym razie do wszystkich polskich instytucji kierujemy nasze słowa i nasze prośby, także do instytucji międzynarodowych. Nie tylko z obozem w Ravensbrück nawiązała się już ta współpraca, ale mamy w swoich planach przywrócenie pamięci o tych więźniarkach, które przeszły przez, przez Szwecję. Pragniemy nawiązać kontakty międzynarodowe właśnie z Danią, ze Szwecją, nie tylko z Niemcami. Oczywiście ten projekt cały czas kierujemy do żyjących świadków historii, oby wszystkie panie z nami były jak najdłużej i chciały tak pięknie współpracować, jak to się działo do tej pory. Proszę Państwa, ten projekt, tak jak już wcześniej wspomniała pani Hania Nowakowska, to nie jest tylko martyrologia, to jest chęć współpracy na bardzo różnych polach. To jest właśnie edukacja tak wspaniale rozwijana dzięki współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej. Ta wspaniała współpraca z panią Anią Klimowicz, dzisiaj wyróżnianą już wielokrotnie, ale rzeczywiście te słowa uznania bardzo jej się należą, ponieważ włożyła bardzo, bardzo dużo pracy w, w rozwój tego wspaniałego projektu. Tak jak wspomniałyśmy wcześniej, to nie jest tylko martyrologia, to jest chęć współpracy z tym projektem na bardzo wielu polach, zaistnienie na bardzo wielu polach. To, to jest działanie poprzez sztukę. Powstał mural, o którym wcześniej wspomniałyśmy. Powstają spektakle teatralne, wystawy plastyczne, również powstaje muzyka. Nasze plany naprawdę są bardzo szerokie i dotykają bardzo wielu dziedzin sztuki. Zależy nam na tym, żeby jak najszerzej zainteresować dzięki temu młodzież, która nie tylko musi badać tematy martyrologiczne, ale również dochodzić do tej prawdy poprzez inne sposoby.
Proszę Państwa, będąc już przy głosie, pragnę w imieniu naszych obu fundacji złożyć serdeczne, serdeczne, ogromne podziękowanie obu komisjom, które zechciały zaangażować się w zorganizowanie tego dzisiejszego spotkania. Komisji Praw Człowieka, Praworządności i Petycji oraz Komisji Rodziny, Polityki Senioralnej i Społecznej. Obu ich przewodniczącym, czyli panu senatorowi profesorowi Michałowi Seweryńskiemu oraz panu senatorowi Mieczysławowi Augustynowi, którego dzisiaj reprezentuje pan senator Jan Michalski. No, nie sposób nie wspomnieć przy tej okazji, proszę Państwa, o ogromnym wkładzie pana posła Stanisława Piotrowicza, ówczesnego senatora, do którego skierowałyśmy pierwsze kroki w Senacie. I no, przyjął nas wyjątkowo ciepło i serdecznie i w zasadzie ta współpraca z panem senatorem Piotrowiczem zaowocowała właśnie powstaniem uchwały, którą Państwo dzisiaj mają przed sobą. To był wielki przełom, wielka rzecz. No, już nie muszę dodawać, czym zaowocowała ta uchwała i ta współpraca z Senatem. To nam otworzyło drzwi, proszę Państwa, do dalszych działań. Otworzyło współpracę z wieloma innymi instytucjami, między innymi z Urzędem, z Urzędem do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, który bardzo czynnie i bardzo w wielu sprawach nam pomaga, dofinansowując różnego rodzaju przedsięwzięcia, transport i no, angażuje się właściwie w każde nasze działania. Proszę Państwa, przy tej okazji oczywiście bardzo pragnę podziękować jeszcze dwójce osób, bez których właściwie no, trudno byłoby nam współpracować i tutaj pośredniczyć z, pana, z, pana, z, pana, z panami senatorami, czyli ogromne podziękowanie kierujemy w stronę pani Elżbiety Owczarek i pana, Stanis- pani, i pana Sławomira Legata, którzy no, bardzo angażują się za każdym razem, przy każdym spotkaniu, wkładają wielką pracę, siedząc czasami naprawdę do późnych godzin wieczornych, tak jak na przykład wczoraj pani Elżbieta, żeby dopiąć i dopracować wszystkie szczegóły tego spotkania.
My, proszę Państwa, ostatnie już słowa podziękowań kieruję do, jeszcze raz do pani Ani Klimowicz, do wszystkich nauczycieli, do wszystkich oczywiście pań, bohaterek dzisiejszego spotkania, które mimo wieku, mimo czasami niedogodności wszelkich, chorób i niesprawności bardzo angażują się czynnie w nasze spotkania. Chętnie spotykają się z młodzieżą. Wielkie podziękowanie, proszę pani. Ostatnie już słowa podziękowań dla zaangażowanego w nasz projekt bardzo i w ostatnie zwłaszcza działania wokół, wokół ostatnich wydarzeń związanych z siedemdziesiątą rocznicą tych naszych uroczystości kieruję do księdza doktora Roberta Ogrodnika. I oczywiście bardzo Ci dziękuję, Haniu, za tę współpracę kilkuletnią. Ona jest naprawdę wspaniała. Dziękuję Ci bardzo.